Dzień dobry, jestem Jolanta z Connector Germany. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak należy przygotować się i jakie formalności i wymogi spełnić, aby uzyskać licencję transportową w Niemczech. Po pierwsze, Twoja firma musi być zarejestrowana w Niemczech. Jaką formę prawną wybierzesz, zależy to od Ciebie. Może być to spółka z o o, czyli niemiecka G M B H z kapitałem dwadzieścia pięć tysięcy euro lub jej odpowiednik z mniejszym kapitałem, tak zwana mini G M B H, czyli U G, lub możesz również założyć działalność gospodarczą w Niemczech, albo może być to oddział Twojej firmy z Polski, który otworzysz w Niemczech. Twoja firma powinna być rzetelną firmą. Co to oznacza? Ty jako prezes, jako właściciel, również Twój kierownik transportu powinniście cieszyć się nieposzlakowaną opinią prawną. Na etapie kompletowania dokumentów będzie nam potrzebne zaświadczenie o niekaralności. Pamiętajcie również o tym, że zabezpieczenie finansowe, aby pozyskać licencję transportową w Niemczech, wynosi na pierwsze auto dziewięć tysięcy euro, a na każde kolejne po pięć tysięcy euro. Zabezpieczenie to powinno być wniesione w gotówce i wpłacone na Twój rachunek bankowy. Nasz doradca podatkowy poświadczy to zaświadczenie i przekażemy je na etapie kompletowania dokumentów do odpowiedniego urzędu. Ostatnim bardzo ważnym punktem jest kierownik transportu, czyli osoba, która posiada certyfikat kompetencji. Bardzo często nasi klienci sami mają certyfikat kompetencji. To oczywiście ułatwia całą sprawę. Jeżeli nie masz takiej osoby u siebie w zespole, możesz ją również wypożyczyć, wynająć na godziny dokładnie do tego zadania. Pamiętaj jednak, że ta osoba nie może być dalej niż sto pięćdziesiąt kilometrów od siedziby Twojej firmy w Niemczech. Wielu klientów pyta się nas, czy mogą uzyskać licencję transportową w Niemczech, posiadając auta w Polsce w leasingu. Odpowiedź jest tak, ale większość urzędów niemieckich jest przychylna decyzji wydania licencji transportowej w takim przypadku. Zaznacza jednak, że jest to rozwiązanie przejściowe. Pamiętaj o tym. Jeżeli chcesz uzyskać licencję transportową w Niemczech lub założyć tam firmę, kliknij w formularz i skontaktuj się z nami.